Jestem teraz na <clears throat> takim dzikim parkingu w rejonie, w okolicy dworca PKP w Dąbrowie. I chciałbym, byśmy z tego dzikiego parkingu zrobili sobie dzisiaj wspólny przejazd do już nie dzikiego, ale oficjalnego parkingu przed Urzędem Miasta w Dąbrowie. Czyli przejedziemy się w relacji dworzec PKP, Urząd Miasta. Wyjazd stąd, z tego dzikiego parkingu, powiem szczerze, to jest duża sztuka. Tutaj bardzo, ale to bardzo dużo dziur. Tak więc trzeba wyjeżdżać bardzo delikatnie, aby sobie nie uszkodzić swojego autka. Następnie mam przejście dla pieszych, no i ulica Kolejowa. <clears throat> Natomiast ten parking, to, że on jest tak, ten dziki parking, to, że on jest tak uczęszczany, podpowiada, że tak naprawdę urząd powinien o tym pomyśleć, aby tutaj faktycznie zagospodarować te tereny. Wszak widać, że jest zapotrzebowanie na to, aby w rejonie dworca, tak dworca tutaj, jak i dworca w Gołonogu, aby te parkingi były. No i mam nadzieję, że wraz z powstaniem, wraz z remontami dworców, te centra przesiadkowe, które są planowane, że powstaną. Jestem na rondzie, na skrzyżowaniu z ulicą Konopnickiej. Jadę przez przejazd właśnie ulicą Konopnickiej.
Przypominam obowiązek upewnienia się, że nic nie nadjeżdża. Jadę prosto. Oczywiście jazdy prosto nie sygnalizuję. Cóż to za ograniczenie prędkości za drzewem miałem. 40. Tylko że dobrze by było, jakby troszkę przycięto drzewo, aby ta 40 była widoczna. I znowu małe rondko, przez które przejeżdżam drugim zjazdem. Tutaj również pamiętajcie o zdjęciu nogi z gazu, o niższej prędkości, tak abyście zapanowali nad samochodem. Bardzo często tutaj jeżdżąc z kursantami obserwuję, że gdzieś tam trzeci bieg, prędkość rzędu około 30, bo taka jest na tym odcinku drogi, czyli za przejazdem. No i co za tym idzie, później jest problem, bo tracicie panowanie nad samochodem. I jadę w prawo w ulicę Łączącą. Czyli jak już pewnie wielu wie, do urzędu będziemy jechać przez wiadukt. I dokładnie taka jest prawda, będziemy jechać przez wiadukt. Czyli na najbliższym skrzyżowaniu będę skręcał w prawo, czy też na najbliższym, na którym będzie to możliwe. I znowu jakiś znak zakazu zastawiony drzewem. A cóż to za zakaz? Zakaz wyprzedzania. Wiemy o tym, bo znamy wszyscy kodeks drogowy. Wiemy, że na wiadukcie, czy też na moście zabrania się wyprzedzania, więc nie bardzo rozumiem sens tego znaku. Tutaj dodatkowo mamy linię ciągłą, która nam o tym przypomina. W drugą stronę zakazu wyprzedzania nie mamy. Mamy znak ograniczenia prędkości. Myślę, że tutaj również w tym kierunku, w którym jadę, bardziej zasadny byłby znak ograniczenia prędkości. I pojadę w prawo, aby nie było za łatwo do tego urzędu.
W prawo w ulicę Konarskiego, ulica jednokierunkowa. I na jej końcu będę skręcał w lewo. Jako że droga jednokierunkowa, skręcam oczywiście od lewej krawędzi. Tutaj to miejsce jest dziwne. Po prawej stronie ciąg ulicy Zawickiej, 2 czy 3 domy, droga bez przejazdu, ale jest to droga z pierwszeństwem, a więc jadący od Alei Zagłębia Dąbrowskiego i od Konarskiego muszą ustępować. A to ten ciąg Konarskiego Zawickiej powinien być drogą z pierwszeństwem. Dziwne, dziwne rozwiązanie. Tutaj w lewo do urzędu, gdybyśmy chcieli jechać. Zwróćmy sobie uwagę, jakie tu mamy oznakowanie. Mamy sobie, moi drodzy, zakaz ruchu w godzinach 17 do 7. Jest godzina 19, czyli ja tutaj wykonam zawracanie. Zawróciłem z wykorzystaniem infrastruktury drogowej po stronie lewej. Wobec tego do zakazu przecież mogłem dojechać. Natomiast w ciągu dnia od godziny 7 do godziny 17 swobodnie od tej strony możecie tutaj przez teren Urzędu Miasta jak najbardziej przejeżdżać. I skręcam w lewo w ulicę, nie wiem jak ona w tej chwili się nazywa. Niegdyś to była ulica 9 Maja chyba. Może dzisiaj też się tak nazywa. I na skrzyżowaniu ze stopem będę skręcał w prawo. Miejsce jakże nielubiane przez wielu.
Jak stop, to oczywiście zatrzymanie. Warto, jak ktoś ma problem z ruszaniem z hamulca roboczego, zaciągnąć sobie hamulec awaryjny. Natomiast jak już to kiedyś chyba nieraz wspominałem, na mieście nie macie obowiązku ruszać z użyciem hamulca awaryjnego. To wy podejmujecie decyzję, to wy siedzicie za kierownicą. Zadanie ruszanie na wzniesieniu z użyciem hamulca awaryjnego jeżdżąc po mieście macie zaliczone, więc nikt nie będzie oceniał waszej umiejętności ruszania z użyciem hamulca ręcznego. A ja zaraz za przystankiem skręcam w prawo na parking przed Urzędem Miasta.